Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Jesteśmy zespołem muzyki dawnej z Warszawy i przyjechaliśmy tutaj do Państwa, żeby zabrać Was w muzyczną podróż właśnie przez dawną muzykę. Pyszne oczy moje, ziemię świętą i wspaniałą. To się stało, czegom żądał, abym miejsca te oglądał, gdzie Pan Bóg człowiekiem został.
Na tej ziemi zapowiedział straszliwego sądu dzień. Wdowom zemstę przyobiecał, skargą sierot da czas wejść.
Idzie Witold przez ulicę, niosą za nim dwie szablice. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy. Szable lite, złotem bite, gadzią skórę są spowite. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy. Pierwsza szabla dla bojara, druga szabla dla Tatara. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy. Sława Witoldzie, gospodarzu Litwy.
Dobrze, bardzo dobrze, że jesteście wszyscy z nami. Po raz kolejny w ten upalny, niedzielny, popołudniowy dzień. Mam nadzieję, że się za bardzo nikt nie spocił, ale na pewno po obejrzeniu tego wszystkiego, co tu będziecie rozgrzani. To wam gwarantuję. Drodzy Państwo, jesteśmy i rozpoczynamy turniej rycerski. Chciałbym powitać zespół Viatores, brawo, który już tutaj grał i jeszcze zagra.
Dziękujemy, dziękujemy.
Rycerski Okuniew. Znajdujemy się w ruinach Pałacu Łubieńskich w Okuniewie. Jak zawsze rozpoczynamy odczytaniem fragmentu aktu lokacyjnego, który stanowił i ustanowił król Zygmunt Stary w tysiąc pięćset trzydziestym ósmym roku. I od tego datujemy początki Okuniewa.
Przybywam od króla przynieść wam dobrą nowinę. W imię Pana Amen. Potomne wieki królów i książąt dobroci uczynione przez nas poddanym swoim przystało, aby trwało i nieśmiertelne było w pamięci, aby z czasem nie podlegało podmianie, przeto na papierze pamięć onego naszego dobrodziejstwa potomkom na wieczne czasy oddawujemy. Przetoż my, Zygmunt z łaski Bożej król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński, Podlaski, smoleński, szowierski, czernichowski, oznajmujmy wszystkim i każdemu z osobna, którzy teraz są i którzy będą potem, że porozumiewawszy się w tej mierze z niektórymi senatorami i konsyliarzami naszymi oraz ze szlachetnie urodzonym Stanisławem Okuniem, ziomkiem naszym z księstwa warszawskiego mazowieckim zwanego, że zwyczajem naszej szczodrobliwości ku poddanym dla zachęcenia ich do usług naszych na prośbę imć pana Stanisława Okonia łaskami, żebyśmy go obdarzali, z łaski naszej królewskiej i z rady zezwolenia konsyliarzów oraz radców naszych, że wieś jego dziedziczną długą wolą zwaną w powiecie warszawskim leżącą na miasteczko Nowe Okuniewo przemieniamy.
Drodzy Państwo, no i zawsze pan burmistrz krótkim przemówieniem rozpoczynał dzisiejsze nasze wydarzenia.
Moi drodzy, mam niezwykły zaszczyt ogłosić, że Festiwal Rycerski Okuniew Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia jeden uważam oficjalne za otw-, oficjalnie za otwarty. Wielkie brawa dla wszystkich uczestników. Życzymy powodzenia, dopingujmy gorąco. Naprawdę będą się dzisiaj na poważnie nasi rycerze bić. E, bardzo serdecznie życzę wszystkim powodzenia i mam nadzieję, że tutaj, e, doping gorący z serc okuniewskich mieszkańców będzie bardzo duży.
Kevään aikaisessa kammarissa virsiä veisata huijutti, kun tämä poika naapurissa annan tyttö nuijutti. Eikä tätä poikaa annat haita, sillä kun lasko laajasta laitan sälyille hipput, tipput, taput, taput, tipput hiljalleen.
Walka, walka! Zwycięża Jakub czy Benedek? Pięć, cztery, trzy, jeden, stój! I w całej końcówce walki ja byłem odwrócony. Co się wydarzyło? Kurna! A może się drugi? Głośno, głośno kibicować! Za kim? Miłosz, za kim? Krzysztof, za kim? Za Miłoszem, za kim? Za Krzysztofem! Pół na pół, ta strona pół na pół! Ładną uderzył pięścią, lecz nie może. Cały dzień wojownicy trenowali na obozie. Można było przez cały dzień oglądać ich walki. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, ale obrót! Trzy, stój, stój, stać! Potężne cios na zakończenie.
Rozpoczęła się walka pojedynkowa zgodnie z ustaleniami. Walka techniczna. Zawodnicy nie mogą kopać, nie mogą uderzać pięścią, nie mogą uderzać tarczą. Liczą się tylko ciosy mieczem. Agnieszka to jedna kobieta tutaj. Mistrzyni świata walk rycerskich w kategorii damskich. Dodajmy im bardzo ładny wymiar. Tak, zobaczymy, co się wydarzyło. Chyba trafienie w dłoń.
Oho. She dead.
Siła ciosu była tak mocna, że rękawica się obaj walczyli jak równi z równym. Zobaczymy, który z tej, z tej walki wyjdzie zwycięzcą. Zatem, panowie, zaczynamy! Półtorej minuty dla was.
Mi oczy do
I bij! Zachęćmy ich głośnymi oklaskami! Oklaskami, proszę! Głośno!
Lubię kolor czarny. A nie, to są lotki!
Głośno!
Lotki!
Początek walki, zupełnie inna technika. Chcę wiedzieć, jak się skończy turniej. Bij! Dwa mocne ciosy! Raz, dwa, uderzenie tarczą! I mamy walka finałowa. Lecz nie zaczniemy, dopóki państwo nie będą nawet klaskali dla Krzysztofa. Wszyscy razem! Głośno, bo to jest walka finałowa. Teraz wyciszamy. Za Miłoszem, wszyscy za Miłoszem, głośno! Słyszę, że tu Miłosz chyba jest faworytem tłumów. Wojownicy, zaczynamy! Krzysztof i Miłosz, półtorej minuty. Ostatnia walka dzisiejszego turnieju. Mocne cięcie w nogi rozpoczął Krzysztof. Miłosz lekko skrócił cios. Zamykając ramię, nie dochodził jego cios. Do przodu, wymiana, bardzo ładna wymiana, jaka szybka. Można oklaskami ją nagrodzić. Próba cięcia na rękę, nieudana. Mocne cięcie w głowę i mocne cięcie tuż pod linią tarczy. Bardzo ładna kontr na tarczę Miłosza. Trafienie w dłoń. Bardzo ładna zasłona. Miłosz trafił w udo. Krzysztof później rantem odepchnął Miłosza do tyłu. Poszedł do przodu, nogi znów się prawie po... Aj, mocno stanął, już mocno na nogach. Próba cięcia w nogi nieudana. Znowu tarcza wyblokowała. Cios jeden, drugi. Pierwszy w hełm, drugi w linię barku, bardziej bezpieczny. Mocny cios. Stać, stać, stać. Trafienie prosto w linię żeber. Ja myślę, że Miłosz walczyć nie będzie w stanie. My tu Miłoszowi pomożemy.
Dwa finałowe walczył Miłosz i walczył Krzysztof, który zwyciężył dzisiejszy turniej. Krzysztof zwyciężył.
Krzysztof Szatecki, dla którego dzisiaj nagrodą poza statuetką rycerza Okunia jest również nagroda pieniężna. Obiecaliśmy rok temu i wręczamy.
Piękna statuetka i nagroda pieniężna.
Miłosza i dla Miłosza, który walczył jako drugi tutaj, można powiedzieć, z drugim finalistą, zapraszamy również druga nagroda pieniężna.
To jest Piotr. To jest
Ale macie miejscówkę ładną.
Dwa rody, to się, że tak powiem, potem zaczęli tytułować dwoma herbami. Więc to jest, że tak powiem, ten wilk to jest, to jest jakiś angielski herb, nie pamiętam jak on się nazywa. A ten kot to jest wariacja czeskiego lewarta, odnosi się do moich yy, czeskich korzeni.
Osobisty też?
Osobisty.
Naprawdę?
Tak.
Jak? Dobrze trafiliśmy. Poznać takiego prawdziwego
zbroja, nie za ciężka ta zbroja.
Proszę, proszę siostry.
Może pan nagrać, jak niewiasta całuje rycerza w hełm.
Proszę bardzo. <laughs> Ale tak z dubeltówki trochę.
Pan ma wyobraźnię. Dobra.
Podnieść swoją przyłbicę.
On ten, to, jest, to, jest, to jest hełm wielki. I on się nie otwiera. Musiałbym go zdjąć.
Jest rzecz na, na kowida.
Chroni od kowida. Dobrej walki. Ciepło w tym.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Zawalczyć o wieś na pograniczu, pomiędzy ich włościami, która miała wielkie i dobre plony rok do roku. Wysłali swoich wojowników konnych, konnych wojowników, którzy przyjechali na zwiadę zobaczyć, czy wrogowie stoją u bram miasta. Konni wojownicy, zapraszamy!
Oni się schowały, nie mogą.
Nudność żart głową.
No. O, jak się bawi. Efektownie teraz jest. No, jak ten cygan teraz pójdzie, to...
Walka trwała, husyci wrócili do walki! Kopał na ulicę, podpalił chałupę! Chciał uratować jeszcze wieś! Chciał dla niego chłop wiecznie mieszkać! Lecz nie udało się, tylko spłonęła rustyckim dachem. Kończymy ten dzień, kończymy dzień z turniejem w Okuniewie pod pałacem. Dziękujemy bardzo Państwu.
Do dzisiaj tak jest, jak się pali ta dziura.
Dziękujemy bardzo Państwu za udział z nami, za oglądanie turnieju, za słuchanie pszczoł, mego konnego i za bycie celebrity inscenizacji krótkiej.
Żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć nam uroda nie była, jak pięknie święty kwiat. Niedawno byliśmy młodzi i zawsze pełni sił, a teraz każdy myśli, jak długo będzie żył. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat, choć nam uroda nie zła, jak pięknie święty kwiat. Wróć babciu, wróć babciu, potrzebnaś nam, kto teraz posprząta, wypierze nam. Wróć babciu, wróć babciu, potrzebnaś nam, kto teraz posprząta, wypierze nam. Ale babcia tak odrzekła, już roboty dość, ha, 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 już roboty dość, ha, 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 już roboty dość. Mam ja teraz tego dziadka znów nie Kocha ktoś, ha, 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 znów mnie kocha ktoś, ha, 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 znów mnie kocha ktoś. Nie będę już waszą gosposią, nie, już pora odpocząć, nie wrócę, nie. Nie będę już waszą gosposią, nie, już pora odpocząć, nie wrócę, nie. Bo nas ten Okuniec wstęgą opasała, wstęgą opasała i wszystkim historii uczyć się kazała, i wszystkim historii uczyć się kazała. Tu król Zygmunt Stary nadał przywileje, nadał przywileje. Okuniew był miastem, to są stare dzieje. Okuniew był miastem, to są stare dzieje. W Okuniewskim parku mamy nowych gości, mamy nowych gości. Premier Jan Olszewski na stałe zagościł, premier Jan Olszewski na stałe zagościł. Tutaj pierwszy w Polsce pomnik Olszewskiego, pomnik Olszewskiego. Wspominaj premiera Polaka wielkiego, wspominaj premiera Polaka wielkiego.
W rodzinie Łubieńskich byli prymasi polscy, byli biskupi, oficerowie, generałowie, ministrowie, politycy, bankierzy i bankruci. Ale pamiętamy, pamiętamy o naszym dobrodzieju tutaj, właścicielu, tak? A ten twórca właśnie Mazura, yy, twórca Mazura, o którym mówiłem, Ludwik Pomian Łubieński, yy, zasłużył się też podczas powstania styczniowego w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku, bo w bitwie pod Kobylanką wyrwał sztandar z rąk nieprzyjaciela, został ciężko ranny, trafił do Cytadeli Warszawskiej i tam napisał właśnie, właśnie, e, właśnie tą pieśń jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta. Spróbuję to Państwu przybliżyć, może się uda. Jeszcze jeden Mazur dzisiaj, choć poranek świta, czy pozwoli panna Krysia, młody ułan pyta. I niedługo błaga prosi, chodź do polskiej ziemi. Pierwszą parę ją nosi, a sto par za nimi. Pierwszą parę ją nosi, a sto par za nimi. O nią czule szepce w uszko, ostrogami dzwoni. Pannie tłucze się serduszko i liczko się kłoni. Serduszko nie kłoń liczka, bo ułan niestały. O pół mili wre potyczka, słychać pierwsze strzały. O pół mili wre potyczka, słychać pierwsze strzały. Słychać strzały, głos pobudki, dalej na koń hurra. Lube dziewczyn, porzuć smutki, zatańczymy Mazura. Jeszcze jeden krąg dokoła, jeszcze uścisk bratni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Trąbka budzi na koń woła, Mazur to ostatni. Mamy, proszę Państwa, w rodzinie Mazura.
To śpiewają seniorzy, Dołącz do nas i ty, bo my kochamy życie, choć czasem niesie łzy. To śpiewają seniorzy, dołącz do nas i ty, bo my kochamy życie, choć czasem niesie łzy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.